Kardiochirurg utożsamia się z mężczyzną, w sensie jako jest to lekarz, który jest mężczyzną. Kobiety coraz częściej spotykane są w tym zawodzie, ale to jeszcze nie jest taka normalna rzecz, która się pojawia.
Dzień dobry, mam na imię Piotr, mam jedenaście lat i niewiele wiem o zawodzie kardiochirurga. Jesteś lekarzem kardiochirurgiem dziecięcym, leczysz małe serca, często dzieci, które dopiero się urodziły. Kiedy zdecydowałeś, że chcesz to robić w życiu?
Zdecydowałam się na zostanie kardiochirurgiem po stażu podyplomowym. Powiem szczerze, że to specjalizacja była troszeczkę dla mnie zaskoczeniem z jednej strony, ponieważ no zawsze marzyłam o tym, żeby być chirurgiem plastycznym. To było, tutaj ta kardiochirurgia troszeczkę wyszła przez przypadek, <laughs> tak mogę powiedzieć, brzydko w cudzysłowie. Ja miałam wyjechać do Berlina na dobrą sprawę na specjalizację, ale nie miałam jeszcze egzaminu z języka niemieckiego zdanego i mówię, a znajdę jakąś specjalizację taką, żeby może rok w Polsce jeszcze zostać. No i wybrałam tą kardiochirurgię, w której się de facto zakochałam, no i tak przy niej trwam już z dziewięć lat.
A ile ty masz lat?
No dobrze, a na ile wyglądam?
Na dwadzieścia pięć.
Mam trzydzieści, o Boże, już siedem.
Ile łącznie lat uczyłaś się, żeby zostać takim kardiochirurgiem, jakim jesteś teraz?
Więc wygląda to w ten sposób. sześć lat studiów, później jest rok stażu podyplomowego, no i w zależności jak komu idzie, bo to różnie ludzie... Ogólnie kardiochirurgia jako specjalizacja trwa sześć lat. Później zdaje się egzamin.
Sześć lat? Tyle, tyle ile normalne studia trwa.
Dokładnie, czyli moja edukacja trwa trzynaście lat. Trwała trzynaście lat de facto.
Wow, to naprawdę długo.
No dalej się uczę, bo jakby nie było, to jeżeli chodzi o medycynę, kardiochirurgię, nauka trwa całe życie.
No tak, tak.
A jak człowiek się czuje pewnie, to już...
Uczysz się nowych przypadków cały czas. Jesteś absolwentką Akademii Medycznej we Wrocławiu. W trakcie studiów odbywała, odbywałaś praktyki w Berlinie na oddziale chirurgii plastycznej i po, yy, i pooparzeniowej. Z, jakim, z jakimi przypadkami się spotkałaś?
Tam bardzo dużo było ludzi poparzonych i to poparzonych w bardzo dużym procencie. Były to bardzo trudne zabiegi i wyczerpujące, ponieważ trzeba było wykonać usunięcie całej tej poparzonej skóry. Było to niesamowicie ciekawe i to był taki, to było niesamowite wyzwanie przy okazji. I to były takie najgorsze przypadki, bo poparzenia praktycznie sięgały siedemdziesiąt procent ciała, bardzo duże.
O kurczę, to bardzo dużo naprawdę. Yy, na czym polega twoja praca na co dzień? Czym się zajmujesz tak naprawdę?
Więc jak już wspomnieliśmy, no jestem kardiochirurgiem. Nasze, nasze codzienne, nasza codzienna praca polega na tym, że operujemy dzieci i dorosłych. E, czyli przychodzę do pracy, sprawdzam wyniki, idę na wizytę z moim szefem, e, robimy wizytę, e, ustalamy plan dnia, no i następnie idziemy na blok operacyjny, gdzie w zależności od tego, jaki mamy przypadek, dokonujemy operacji. Po zabiegu idę do domu.
Nie boisz się o te maleńkie dzieci?
E, powiem tak, że zawsze jak widzę małe dziecko, to, to powiem tak, że to nie jest taki negatywny strach, bo zawsze czuje człowiek w sobie mobilizację, bo wiem, że muszę dać z siebie wszystko to, co jest najlepsze i że muszę zrobić to niesamowicie precyzyjnie, ale z drugiej to nie, nie, nie powoduje we mnie na tyle strachu, że nie potrafię tego zrobić, że ten strach mnie paraliżuje. Więc jest to stresujące, ale z drugiej strony na tyle, że sprawia mi to przyjemność.
Okej, rozumiem. Czy miałaś kiedyś wątpliwości co do tego, że uczysz się tyle czasu, żeby zostać takim lekarzem?
Powiem tak, że no zawsze jakieś wątpliwości się pojawiają. Jeżeli człowiek jest takim myślącym i rozumnym człowiekiem, to zawsze ma jakieś tam, bo są lepsze dni, gorsze dni, są powodzenia i niepowodzenia, więc to jest naturalne w każdym życiu, w każdym zawodzie, więc no, zdarzają się.
Okej. Cofnijmy się trochę do przeszłości. Jaką rolę pełniłaś w swojej klasie? Byłaś dobrą uczennicą?
<laughs> Nie byłam najgorszą, nie byłam też prymusem, ale powiedzmy, że byłam w, no gdzieś może troszeczkę dalej niż po środku, no <laughs> może w ten sposób.
Czy spotkały cię jakieś nieprzyjemności w szkole? Chodzi o, o, tutaj, o, chodzi o to rówieśnicze, jakby miałaś jakieś problemy?
Mm, wiesz co, powiem ci, że teraz ja w ogóle tak jak ostatnio często myślę na temat rzeczy, które zdarzyły się w przeszłości i na pewno jakieś takie były sytuacje, ale nie jestem w stanie teraz typowo przytoczyć, że taka sytuacja, inna sytuacja. Pewnie tak, ale nie, nie przytoczę tak dosłownie, że coś się takiego działo. No.
Jak spędzałaś swój wolny czas, kiedy miałaś tyle lat co ja? Było jakieś twoje hobby takie specjalne?
Ja bardzo lubiłam sport.
A dokładnie?
Grałam w piłkę ręczną, lubiłam bardzo narty.
Masz jakieś autorytety? Kto jest twoim takim największym autorytetem?
No, moi, moi koledzy, mój, mój szef poniekąd jest też moim autorytetem, bo nauczył mnie praktycznie wszystkiego. Szef mojej kliniki też jest poniekąd autorytetem, bo współpracował z, z profesorem Religą, więc też jako jeden z pierwszych, chyba najmłodszy kardiochirurg przeszczepił serce chyba w wieku dwudziestu ośmiu lat profesor Cichoń. Więc mi się wydaje, że mój ordynator może i profesor Cichoń, tak, że są takie dwa, tak, jeżeli chodzi o moją profesję, nie?
Podobno czasami rodzice dzieci, które operowałaś, nie wierzą, że ty, to ty je operowałaś.
Zdarza się tak, ponieważ y, są dwie, dwa takie czynniki. Po pierwsze, jestem kobietą i kobiet jest bardzo mało w tym zawodzie, i, a drugie to, że wyglądam młodo i czasami ludzie nie biorą mnie na poważnie. Kardiochirurg y, utożsamia się z mężczyzną, w sensie jako y, jest to lekarz, który jest mężczyzną. Kobiety y, coraz częściej spotykane są w tym zawodzie, ale to jeszcze nie jest taka normalna rzecz, która się pojawia.
Wiem, że pracujesz także jako lekarz medycyny estetycznej. Kiedy doszłaś do wniosku, że chcesz być tym lekarzem?
To tak jak już mówiłam, chciałam być chirurgiem plastycznym, troszeczkę nie wyszło mi, więc popołudniami, jak mam czas, zajmuję się właśnie tą chirurgią, boże, medycyną estetyczną.
E, gdzie się spełniam, e, jestem też szkoleniowcem z laseroterapii, szkole innych lekarzy, więc, e, no jest to coś, to jest taka moja pasja może druga, która nie do końca była spełniona normalnie, ale mogę to robić w wolnym moim czasie i sprawi- to, to jest coś, co nie powoduje, że ratujemy drugiej osobie życie, tylko powiedzmy upiększam, ale to nie tylko chodzi o upiększanie. Drugą rzeczą, którą tutaj też zmieniamy samopoczucie, podejście do samej siebie kobiety. Naprawdę po zabiegach z zakresu medycyny estetycznej u kobiet powraca pewność siebie. Też oczywiście trzeba pilnować tego, żeby nie doszło do karykaturalnego przerysowania urody, prawda? Ale to idzie za tym wszystkim, także
Pewnie masz mało czasu na do-, doładowywanie swojej baterii. Jak odpoczywasz?
lubię bardzo jogę. Uwielbiam wyjazdy. I to chyba jest taki naj... to są takie dwie rzeczy, które najbardziej lubię robić w moim wolnym czasie.
Yy, na koniec mam do ciebie krótkie pytanie i krótkie odpowiedzi. Ania kardiochirurg czy Ania lekarz medycyny estetycznej?
Jedno i drugie.
Okej. Ulubiona bajka z twojego dzieciństwa?
O, ja bardzo lubiłam bajki Disneya. Piękna i Bestia, Król Lew, zawsze płaczę na nich.
Yy, najlepsze śniadanie według ciebie.
Płatki musli.
Yy, jakiego przedmiotu w szkole najbardziej nie lubiłaś?
Polskiego.
Co jest gorsze? Biała kiełbasa czy surowa cebula?
Biała kiełbasa, nie lubię jej bardzo.
Z tego powodu, że nasz projekt nazywa się Uniwersytet Mocy, nawet jesteśmy za Uniwersytetem Wrocławskim, to chciałbym cię spytać, jaka jest twoja największa moc?
Mi się wydaje, że przede wszystkim wierzyć w siebie, nie poddawać się, czasami porażki brać jako naukę i lekcję i iść do przodu. I naprawdę uwierzcie mi, że w życiu jest wszystko możliwe. Nawet czasami się wydaje, że to jest nie do spełnienia, ale determinacja, praca z głową i można naprawdę przenosić góry. I wam tego życzę.
Okej. Okej. Dziękuję bardzo za, za wywiad i do widzenia.